Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Nagrywam ten filmik, bo chciałem opowiedzieć o swoim kompleksie. Wiecie co to jest sushi? Takie japońskie jedzenie z ryżem i surowymi rybami. Można kupić polskie wersje w supermarketach i jeszcze w restauracjach można zjeść bardzo smaczne polskie wersje. Oczywiście nazwa sushi jest wzięta z japońskiego, to brzmi sushi, a Polacy wymawiają społeczną wersję sushi. Myślę, że Polacy to wzięli za pośrednictwem angielskiego, bo bezpośrednio z japońskiego to byłoby sushi zamiast sushi i jeszcze pisownia polskiej wersji zawiera sh. Ale właśnie z tym słowem mam problem. Kiedy mówię po polsku, staram się wymawiać to słowo po polsku, ale jest dla mnie bardzo trudne, bo zawiera dwie dla mnie bardzo niewygodne głoski. Pierwsza to samogłoska u. Pracuję nad jej wymową naprawdę od dwóch lat, a nadal nie jestem w stanie się nauczyć ładnie wymawiać U. Japońskie U brzmi U. Kiedy mówię po polsku, albo zapominam i mówię delikatnie, jak japońskie U, albo ze stresu przesadzam w drugą stronę i mówię takie u. u, u". Najczęściej na początku i końcu słowa wymawiam takie dziwne U. Używam koreańskiego telefonu, mówię po polsku, umieram ze stresu. Po japońsku nawet naturalnie nie wymawiać U w wyrazie sushi, ale po polsku trzeba to wymawiać. Druga to zmiękczone ssi, takie ssi, nie wiem. Twarde 3, czy czy mniej więcej się nauczyłem, ale ich miękkie wersje są trochę wyjątkowe w języku polskim i nie mam za dużo okazji je słyszeć albo ćwiczyć. Dlatego nadal nie wiem, jak powinny brzmieć. Po japońsku normalnie mówię ssi, "ś", -si", ale nie umiem po polsku i to mocno mnie stresuje, tym bardziej, że mam świadomość że to jest słowo japońskiego pochodzenia i oryginalną wersję wymawiam nawet lepiej niż Polacy. Z innymi słowami też czasem mam problem, bo jestem e, przyzwyczajony do oryginalnej wymowy i kiedy próbuję je wymawiać po polsku, akurat oryginalna wymowa się wtrąca. Na przykład Tokyo, Hokkaido, Sensei i tak dalej. Oryginalnie to będzie Tokyo, Hokkaido, Sensei. I kiedy staram się naśladować spolszczoną wymowę, nie za bardzo mi wychodzi. Ale dla mnie największym problemem jest słowo sushi, i nie lubię tego słowa używać przez to. Co innego, kiedy nagrywam jakiś film o sushi, i na początku mówię, że będę wymawiał tak jak po japońsku, żebyście wiedzieli, jaka jest oryginalna wymowa. Wtedy mam jakieś usprawiedliwienie. Ale kiedy normalnie rozmawiam po polsku, powinienem się dostosowywać do tego, co jest przyjęte w języku polskim. Na pewno ludzie wybaczą, nawet jeśli będę mówił cały czas ssi, -si", ale moim zdaniem człowiek, który się nauczył języka obcego, powinien umieć wymawiać swoje słowa też w wersji tego języka. Wiem, że wtedy jest nawet wyższa ocena za opanowanie języka i to daje też pozytywne wrażenie. Na przykład, w języku japońskim jest mnóstwo anglicyzmów, i kiedy Amerykanin mówi po japońsku, oczywiście może je wymawiać po amerykańsku. Ale odbiór jest bardziej pozytywny, kiedy on je wymawia tak jak po japońsku. Pewnie to wynika z tego, że to świadczy o całkowitym opanowaniu fonetyki tego języka i jeszcze o poświęceniu i szacunku do kultury tego języka. Dlatego, kiedy mówię po polsku, staram się wymawiać słowa japońskiego pochodzenia po polsku, w sensie wspuszczonej wersji, nawet jeśli jest mi wygodniej wymawiać po japońsku. Czasem nagrywam filmy o tym jak brzmią znane Polakom japońskie słowa w oryginale, ale często nie rozumieją intencji tych filmików i krytykują, że chcę zmienić coś, co jest przyjęte w języku polskim. I mówią, ale my rozmawiamy po polsku, te słowa już zostały spolszczone i możemy je wymawiać według polskiej normy. Wtedy nie mam co powiedzieć, bo to jest zbyt oczywiste nawet dla mnie i kiedy nagrywam takie filmy, przygotowuję treść właśnie na takiej podstawie. Mnie chodzi nie o to, żebyście wymawiali te słowa jak w oryginale, tylko o to, żebyście w głowie wiedzieli, jaka jest oryginalna wymowa. I oryginalna wymowa to nie jest to samo, co poprawna wymowa w danym języku. Zresztą za każdym razem chociaż trochę o tym wspominam i sam staram się naśladować polską wymowę w praktyce. Gdybym myślał, że słowa japońskiego pochodzenia powinny być wymawiane tak jak po japońsku, nawet w języku polskim, to bym nie miał takiego kompleksu z wyrazem sushi. Tylko wymawiałbym cały czas sushi, sushi i w ogóle tym się nie przejmował. Ale chciałbym umieć wymawiać japońskie słowa po polsku. To nie jest łatwe, ale warto umieć. Mimo wszystko słowo sushi jest dla mnie bardzo trudne do wymawiania i za każdym razem boję się, że ciebie nie wyjdzie. Stres jest większy, kiedy druga osoba nie wie, jak się wymawia w oryginale. Po prostu trzeba ćwiczyć. Ale zacząłem się uczyć polskiego mając 20 lat i mówi się, że w takim przypadku w większości osób raczej jakiś akcent zostanie. Dlatego to wcale nie jest łatwe wyzwanie, ale postaram się jak mogę. Czasem dostaję komentarze, że mam coraz lepszy akcent po polsku i takie słowa są dla mnie pocieszeniem. Ale też trzeba wziąć pod uwagę, że jestem w niekorzystnej sytuacji. Teraz mieszkam nie w Polsce i kontakt z językiem polskim jest ograniczony. Dlatego teraz działa siła wsteczna i muszę z nią walczyć, żeby w ogóle utrzymywać e, akcent. Dlatego YouTube jest dobrym ćwiczeniem. Nagrywam po polsku i potem sprawdzam nagrania. Kiedy montuję filmiki, nie tylko montuję, ale też e, uważnie słucham swojej mowy i zastanawiam się, co nie wyszło i dlaczego to nie wyszło. Często mówi się, że jednym z najlepszych ćwiczeń w języku obcym jest nagrywanie swojego głosu. Nigdy wcześniej tego nie robiłem i nawet teraz nie robię tego specjalnie, ale bycie youtuberem ode mnie tego wymaga, więc jestem wdzięczny za sytuację. Kiedy wyłączam swoje stare filmiki, słyszę, że wymowa wtedy była inna. Są rzeczy, które błędnie wymawiałem, ale nie wiedziałem. Właśnie to są postępy. Możliwe, że kiedyś postępy się zatrzymają, ale póki są braki do wypełnienia, będę się starał. I jeszcze na koniec chciałbym Wam powiedzieć jedną rzecz. Ona jest dla tych, którzy uczą się języka obcego i chcą polepszyć swoją wymowę w tym języku. Jeśli chcesz polepszyć wymowę w języku obcym, to musisz najpierw poczytać o fonetyce i fonologii swojego ojczystego języka. Mam wrażenie, że mało o tym się mówi, ale według mnie to jest bardzo ważna część nauki języka obcego. Nawyki, które pochodzą z języka ojczystego, są często zauważalne i ważne jest, żeby uświadomić sobie, jak wymawiasz swój język. Na przykład, kiedy Japończycy uczą się angielskiego, nauczyciele powtarzają, żeby uważali na różnice między r a l. Chyba to jest znane na całym świecie, bo często o angielskim Japończyków mówią English. Ale ta uwaga bazuje na wiedzy, że w języku japońskim r i l są traktowane jak jeden dźwięk. I to jest wiedza fonologiczna. A co gdyby nauczyciele nie odstrzegali? Oczywiście dzisiaj wszędzie można o tym poczytać, ale gdyby nauczyciele byli jedynym źródłem wiedzy o języku angielskim, to by Japończycy nawet nie zauważyli, że mieszają r i l. Nawet w rzeczywistości nauczyciele mówią nie o wszystkich spodziewanych problemach, więc resztą trzeba poradzić sobie samemu. Dlatego warto zapoznać się z fonetyką i fonologią swojego ojczystego języka, kiedy uczysz się języka obcego. To pomoże wygryć swoje naleciałości i ewentualnie je poprawić. Oczywiście rozumienie w głowie nie gwarantuje powodzenia w praktyce, bo fizyczne umiejętności to inna sprawa. Na przykład ja mam słuch absolutny, ale często fałszuję kiedy śpiewam. Wiem i słyszę, gdzie i jak bardzo fałszuję ale po prostu to jest granica moich umiejętności fizycznych. Ale na pewno rozumienie tego teoretycznego aspektu nie szkodzi, więc warto wiedzieć. A o fonetyce japońskiej właśnie przygotowuję obszerny materiał. Pewnie trochę czasu minie zanim dodam go na kanale, ale mam nadzieję, że pomoże tym, którzy uczą się japońskiego. Cześć! Na koniec mała reklama. Prowadzę działalność muzyczną pod pseudonimem Kanai. Mam na YouTubie osobny kanał na muzykę – Tsukimashikanai Music i tam można posłuchać mojej twórczości. W lipcu ukazała się nowa płyta pod tytułem Noyori. Można jej posłuchać na YouTubie, na muzycznym kanale i na serwisach streamingowych. Tutaj na górze macie link do muzycznego kanału, a na serwisach streamingowych możecie mnie znaleźć pod nazwą Tsukimashikanai. Po szczegóły sprawdźcie opis tego filmu. Zapraszam.